Cześć, witajcie. Dzisiaj ze Słowacji przyjechał do mnie Arteon w wersji 280-konnej. Samochód z 2021 roku, CMOS 19 na pokładzie, czyli najnowszy sterownik platformy MQB, silników 2.0 TFSI Evo 4, czyli czwarta ewolucja, czwarta generacja najnowszego dwulitrowego TFSI-ka. Samochód w bardzo ciekawym nadwoziu, jak widzicie, Arteon Shooting Brake, tak się to nazywa fachowo. Pod maską pracuje jednostka o kodzie DNF. Pokażę Wam. Zobaczcie. Tak to wygląda. Fajnie, że Arteon ma przeniesiony akumulator do bagażnika, więc ta masa z przodu została pchnięta do tyłu, więc jest lepiej wyważony, lepiej się prowadzi przez to. Wiadomo, o co chodzi. Jak wiecie, DNF, czyli kod silnika generacji czwartej, jest wyposażony w turbosprężarkę Continental, która jest bardzo wydajna. Mamy tutaj seryjny samochód, 100% fabryka, bez żadnych zmian mechanicznych. Seria została pomierzona, wyszła bardzo ładnie, zobaczcie. Ma mieć 280 koni, a mamy tutaj zmierzone 304 HP. 406 Nm, bardzo ładnie to wygląda. Mamy już temperatury pomiarowe w okolicy 25 stopni, mamy ciepło, a mimo to samochód generuje ponad 20 koni więcej, niż fabryka podaje w dokumentacji. Na pokładzie oczywiście skrzynia DQ500 w tym wypadku. Ja tutaj przeprowadziłem wszelkie zabiegi, łącznie z poprawą trybu komfortowego, <clears throat> tak żeby nie trzymała niskich obrotów w czasie normalnej jazdy po mieście, żeby zaraz nam nie wrzucała 5, 6, 7 biegu, bo nie jest to po prostu zdrowe dla układu napędowego, dla dwumasy i tak dalej, i tak dalej. Więc to wszystko zostało uwzględnione.
Poprawiona troszeczkę procedura startu, jakbyśmy chcieli wykorzystać <laughs> potencjał drzemiący w tym wozie. Wiadomo, limity momentu ciśnienia i to wszystko, co robię zawsze, to już wiecie. Finalnie na totalnej serii, na zwykłym paliwie ze stacji, zobaczcie, 380 HP i 472 Nm. Fajnie, bo właściciel stosuje 100-oktanową benzynę, więc silnik ma komfortowe warunki pracy. Natomiast, tak jak Wam mówię, zawsze warto w tych samochodach zainwestować w wydajniejszy intercooler, ponieważ już w tych warunkach, które mamy dzisiaj, 24 stopnie, ta moc już jest w jakimś stopniu ograniczona. Jak widzicie, limiter temperaturowy tutaj działa, ta moc zaczyna tutaj już spadać, a mogłaby rosnąć do 420 koni, jeśli mielibyśmy wydajniejszy intercooler. Ja Wam pokazywałem takie relacje z Arteonami, czy też innymi samochodami z założonym intercoolerem przy silniku 2.0 TFSI DNF, więc możecie sobie tam zobaczyć, jak tam wyglądały przebiegi momentu i mocy. Natomiast tu mamy taką klasyczną modyfikację Stage 1, czyli sam program bez żadnych zmian mechanicznych. Tym sposobem Arteonik wraca na Słowację, będzie cieszyć właściciela. Zobaczcie jeszcze sobie na inne relacje, tak jak powiedziałem, i widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się ciepło, cześć!